Norka amerykańska to zajadły wojownik. Jak widzicie, może atakować wielokrotnie większe od siebie ofiary, chociażby takie jak dorosły łabędź, chwytając je za szyję. Tutaj widzimy norkę, która dopadła samca kaczki krzyżówki. Znów ta sama technika polowania, ale szanse powodzenia znacznie większe. Norka próbuje przytrzymać głowę kaczki pod wodą, by utopić ofiarę. Zmagania trwają długo, ale koniec końców wydaje się, że tej małej bestii udaje się wreszcie dopiąć swego. Bezwładną kaczkę norka wyciąga na brzeg, by tam w spokoju ją skonsumować. Wnet zaskoczenie. Kaczka wciąż jeszcze żyje, udawała tylko martwą. Cóż za kreatywna, aczkolwiek bardzo ryzykowna strategia, stosowana zresztą przez wiele zwierząt. Tym razem to norka została przechytrzona, ale nie zmienia to faktu, że jest ona niesamowicie elastycznym i skutecznym drapieżnikiem. W dzisiejszym filmie zobaczycie, jak wiele rozmaitych i często znacznie większych od siebie ofiar potrafi upolować. Zdarza się nawet, że zdoła odeprzeć atak rysia czy kojota. Może pogonić także dużego psa. A co najciekawsze, ten zaciekły drapieżnik przybyły z Ameryki żyje także w Polsce. Choć pojawił się u nas niedawno, to opanował już prawie cały kraj. Czy to dobrze, czy źle? Jak sobie radzi? Skąd nadeszła ta inwazja i jaki ma ona wpływ na polską przyrodę? O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam! Oto norka rudej barwy walcząca z piżmakiem, dużym ssakiem podobnym do szczura. Tę walkę, zwinność i szybkość norki jeszcze lepiej widać tutaj, gdyż mamy tu do czynienia z osobnikiem albinotycznym, kontrastującym ubarwieniem z ofiarą. Norka próbuje wbić swoje zęby w czaszkę bądź kark gryzonia. Walki tego typu wyglądają epicko i wydają się być unikatowe, rzadkie i sporadyczne, ale wbrew pozorom w przyrodzie mają miejsce bardzo często i to także w naszym kraju, bo piżmak to jedna z typowych ofiar norki amerykańskiej. Norki masowo zabijają nieduże ssaki, takie jak nornice, myszy, karczowniki, zające i piżmaki właśnie. Jedzą dużo i często, nawet do kilku razy na dobę. Do diety i rozmaitych ofiar norek amerykańskich jeszcze wrócimy, bo na początku trzeba odpowiedzieć na pytanie, jak w ogóle w Polsce znalazła się norka amerykańska. Sama nazwa przecież podpowiada już, że nie jest to nasz rodzimy gatunek. Rzeczywiście, norka amerykańska, to nikogo nie zaskoczy, pochodzi z Ameryki, dokładnie Ameryki Północnej. Zwana jest też wizonem amerykańskim, nie mylić z bizonem amerykańskim, bo to oczywiście nieco inny, grubszy futerkowiec.
Oto mapa występowania wizona. Jak to mówią, jeden obraz mówi więcej niż 1000 słów. I rzeczywiście ta mapa wiele wyjaśnia. Intensywny kolor czerwony to pierwotny, naturalny obszar występowania norki amerykańskiej. Zwierz ten jest powszechny praktycznie w całych Stanach Zjednoczonych, a także w Kanadzie. Tam też mieści się ojczyzna norki amerykańskiej. To tam ten zwinny drapieżnik żyje od tysięcy lat. Jak widzicie, na mapie mamy też barwę blado-czerwoną, obejmującą obszar, gdzie norka amerykańska została introdukowana i barwa ta obejmuje także Polskę. Kluczowe jest tu wiele mówiące słowo introdukowana. Norka podbiła zatem nowe ziemie dzięki człowiekowi. To ludzie, zarówno w sposób zamierzony, jak i niezamierzony, wprowadzili ją do nowego środowiska, a norka, jako zwinny, sprawny i wszechstronny drapieżnik, szansę tę bardzo dobrze wykorzystała. W podbijaniu świata norce amerykańskiej pomogło jej futro. To ono sprawiło, że tym małym ssakiem tak bardzo zainteresowali się ludzie. Futro norki jest bardzo atrakcyjne, gęste, długie i niezwykle miękkie. Na początku ubiegłego wieku świat oszalał na jego punkcie, a Związek Radziecki jako pierwszy wpadł na pomysł sprowadzenia norek z Ameryki i wypuszczania ich masowo w Europie, by można było polować i pozyskiwać futro z dzikich osobników. Aklimatyzacja się powiodła, norki świetnie odnalazły się w nowym dla nich świecie. Innym sposobem pozyskiwania futra było zakładanie ferm futerkowych. W Polsce pierwsze hodowle norek powstały w latach 50. ubiegłego wieku, a że nie były one szczelne, to zdarzało się, że norki uciekały, znajdując w Europie swoją ziemię obiecaną. Historia jakich wiele, bo dokładnie tą samą przecież historię opowiadałem wam w poprzednich odcinkach o szopach, piżmakach czy jenotach. Tak, gatunków inwazyjnych mamy w Polsce już wiele, a wszystkie sprowadzone przez człowieka. Czy my nie mamy własnych gatunków? Czy wszystko musimy sprowadzać? W przypadku norki pytanie to trafia w samo sedno, bo w Europie, w Polsce mamy, a właściwie to mieliśmy norkę europejską. Wyglądem od amerykańskiej różniła się niewiele. Była nieco mniejsza i miała gorszej jakości futro. Choć oba te gatunki norek z wyglądu są bardzo podobne, znacznie różnią się jednak genetycznie i zaliczane są do osobnych rodzajów. Norka europejska żyje jeszcze nielicznie w niektórych zakątkach Europy. W Polsce uznana jest za wymarłą. Dlaczego wymarła? No cóż, większa i silniejsza norka amerykańska zapewne miała tu istotny, mniejszy bądź większy wpływ, choć zdania są podzielone. Niektórzy twierdzą nawet, że nasza norka wymarła już przed sprowadzeniem norki amerykańskiej. Inni, że wizon tylko przyspieszył i tak nieunikniony już proces wymierania norki europejskiej. Pewne jest natomiast, że obecnie, nawet gdybyśmy chcieli reintrodukować naszą rodzimą europejską norkę, to jest to już praktycznie niewykonalne, bo jej nisza zajęta jest przez norkę amerykańską, która z pewnością nie podda się bez walki.
Kolejna, pewna i bezdyskusyjna rzecz jest taka, że norka amerykańska ma destrukcyjny wpływ na naszą rodzimą, polską przyrodę. Ten amerykański najeźdźca jest znacznie bardziej ekspansywny od dawniej żyjącej u nas norki, no i przede wszystkim jest cięższy o kilkadziesiąt procent. Dzięki temu może polować na większe zwierzęta, chociażby takie jak dorosłe ptaki wodne, kaczki, gęsi, łyski, łabędzie i wiele, wiele innych. Nie wspominając już o pisklętach i jajach, bo te wizon wyjada masowo. Jak w nocy wpadnie na plażę do kolonii, na przykład mew czy sieweczek, to robi masakrę, po prostu spustoszenie. Być może widzieliście nad Wisłą sztuczne wyspy czy plaże otoczone specjalnym płotem zabezpieczającym przed dostaniem się na nie właśnie norki amerykańskiej. To wysiłek ornitologów próbujących ratować i chronić przed norką zanikające gatunki polskich ptaków. Tutaj dochodzimy do sedna sprawy. Wizon w Polsce to nie tylko ciekawostka, a po prostu realne zagrożenie. Jego populacja rośnie, a populacje całej masy innych zwierząt spadają. Ptaki to tylko jeden z przykładów, bo wizon gustuje nie tylko w dzikim drobiu. Wizony trzymają się blisko wody i świetnie pływają. Oczywiście nie tak świetnie jak wydry, od których są znacznie mniejsze, ale na tyle dobrze, żeby łowić żaby, a nawet ryby. Wizon potrafi nurkować na głębokość kilku metrów. Zdarza się, że wyciąga z wody naprawdę pokaźne sztuki. Nawet szczupak z paszczą pełną zębów jak szpilki może paść ofiarą wizona. Na tym nagraniu widzimy, jak norka z przejrzystej wody wyławia całkiem pokaźną troć. Prawda jest taka, że norka amerykańska nie tylko jest większa od europejskiej, ale po prostu jest sprawniejszym od niej drapieżnikiem. Lepiej pływa i jest bardziej zajadła. Nic dziwnego, że wygrywa konkurencję z norką europejską. Badania pokazują, że wypiera także karczowniki, piżmaki, a nawet wydry, czyli wszystkie ssaki zamieszkujące podobną niszę. Wizon to po prostu wszechstronny i bardzo elastyczny drapieżnik. Zadowoli się w zasadzie wszystkim, co jest w stanie upolować. Jeśli nie myszą, to żabą, jeśli nie żabą, to rybą. Zapoluje nawet na węża. Zatem zaskrońce, także trzymające się blisko wody, również nie mogą spać spokojnie. Wizony, jak już wspomniałem, chętnie plądrują też ptasie gniazda, wyjadają jaja, a także pisklęta. Zjadają też kraby, raki i nie gardzą nawet owadami. To bardzo szerokie menu, ale też szeroki wpływ na środowisko. Destrukcyjny wpływ wizona amerykańskiego na polską przyrodę rośnie także z tego powodu, że nie zapada on w sen zimowy. Ma szybką przemianę materii, jest żarłoczny i potrzebuje pożywienia przez cały rok, także w czasie zimy, gdy o pokarm jest bardzo trudno, nie tylko wizonom, ale także innym rodzimym drapieżnikom.
W tym trudnym okresie zasoby są ograniczone, a gdy zabiera je jedno zwierzę, brakuje go drugiemu. Zgodnie z tą logiką norki nie tylko bezpośrednio, ale także pośrednio pogarszają sytuację rodzimych gatunków. Same oczywiście też mogą być pokarmem, ale jak widzicie na tym nagraniu wcale nie są łatwym celem. Potrafią stawić czoła nawet rysiowi. Potrafią obronić się nawet przed dużymi drapieżnikami. Wszystko to sprawia, że norki amerykańskie przez wszystkich biologów jednogłośnie uznawane są za gatunek inwazyjny, mający negatywny wpływ na polską i europejską przyrodę. W przeszłości wielu Polaków emigrowało do Stanów Zjednoczonych. Inni czekali, aż Ameryka przyjdzie do nas. Wszyscy jednak mieli na myśli gospodarkę i chyba nikt nie przypuszczał, że sprawdzi się to także w przyrodzie. Mamy już szopy pracze z Ameryki, amerykańskie żółwie czerwonolice, piżmaki, a nawet raki amerykańskie w Polsce. Brakuje jeszcze bizonów i będziemy mieć prawdziwy dziki zachód nad brzegami Wisły. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć!